Jezu Wielkiego Postu, Jezu cierpiący, miłości bez granic, ogromie litości, oceanie miłosierdzia, w którym zanurzają się i znikają nasze grzechy. Oazo, ochłodo dla dusz czyśćcowych, nadziejo naszej chwały. Zawisłeś na krzyżu. Dla nas łączysz niebo z ziemią swoim cierpieniem. Krew spływającą z ran zamieniasz w zdroje łask. Twoje rozpostarte ramiona ogarniają świat. Przytulają do przebitego serca wszystkich ludzi. Tych kochających Cię, tych szukających Cię i tych Kainowych. Prosisz Ojca, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Władco Wszechświata, w swej potędze przemień ziemski świat i przemień nas. Niech Twoje rany zamienią niesprawiedliwość, pychę, pogardę w miłość. Prosimy Cię, podnieś rękę i rozkaż waśniom, sporom, nienawiści, agresji, konfliktom zbrojnym ucisz się, by wzburzone fale naszych niepokojów zamieniły się w pokój. Zbawicielu nieoceniony i niedoceniany, w tym wielkim poście prosimy, przebacz i błogosław nam, ludziom zbłąkanym.